Siemaneczko, z tej strony Karmazynowy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo dwa Resurrected. Na wstępie szybkie przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a was to zbliża do kolejnego losowania przedmiotów właśnie z tej gry. Co do jednego z takich losowań, no to w czwartek na platformie Twitch około godziny dziewiętnastej trzydzieści rozpocznie się streamek urodzinowy. Będzie tam do zgarnięcia mnóstwo nagród, ostatnio dostałem sporo run, sporo itemów od widzów, więc mam naprawdę wam do rozdania mnóstwo, mnóstwo różnych itemów, run, jakichś słów runicznych, co tylko chcecie. Jak widzicie, skrzynka jest dosłownie tutaj przepełniona. Postaci mam chyba z sześć czy z siedem zapchanych podobnymi itemami, jak tutaj, jak tutaj właśnie widzicie. Tu są jakieś enigmy, wyzwania do broni, tu są kolejne żal. E, co my tu mamy jeszcze? Herold Zakarum na przykład, jest, tu jest kolejny, Chaco, Soje, Mary. No jest tego po prostu w cholerę, nie mówiąc o tym, ile mamy właśnie run. Typu tutaj jakieś bery, ochmy, kolejne bery, gule, isty, tu kolejna zakładka run, pochodnia, nihilusy, jest tego naprawdę mnóstwo, ja się muszę tego pozbyć, a może komuś z was akurat te itemki się przydadzą, więc chciałem was właśnie zaprosić na streamkę urodzinowego w ten czwartek, to jest dokładnie dwudziestego siódmego czerwca, start około dziewiętnastej trzydzieści na platformie Twitch. Mam nadzieję, że właśnie na tym streamku się spotkamy i uda wam się zgarnąć jakieś satysfakcjonujące nagrody. A przechodząc już do odcinka, chciałem wam zaprezentować moją endgame'ową wersję Wind Druida, czyli druida właśnie pod Tornado oraz pod huragan. Przejdźmy sobie od razu na szybko do statystyk i do umiejętności, później wam pokażę tutaj jeszcze z E Q z parę wariantów, ale do tego przejdziemy sobie zaraz. Jeżeli chodzi o statystyki, no to ładujemy sobie siłę pod duszka. U mnie bazowo jest to tylko trzydzieści dziewięć punktów, jak widzicie, a udało się i tak, i tak osiągnąć ten próg stu pięćdziesięciu sześciu siły. Jeżeli chodzi o zręczność, nie dodajemy tutaj totalnie nic, w energię też nie dodajemy totalnie nic i cała reszta w żywotność, więc jak widzicie tutaj tysiąc czterysta zdrowia już jest totalnie bez żadnych jakby bonusów większych. Myślę, że to i tak jest całkiem, całkiem przyjemny wynik, do tego jeszcze dojdzie duszek, do tego dojdą okrzyki, więc tego życia tutaj pod cztery tysiące pewnie będzie. Jeżeli chodzi o umiejętności, no to w żywiołach oczywiście nasz huragan dodajemy na maksa, nasz drugi główny skill, czyli tornado, tutaj są obrażenia od fizyka, też dodajemy na maksa. Do tego jak widzicie mamy dwie synergie, czyli wir oraz zbroję cyklonu. Zbroja cyklonu przy okazji absorbuje nam tutaj w moim przypadku aż dwa tysiące siedemset obrażeń, co czyni ten build dosłownie prawie że nieśmiertelnym. Stawałem już naprawdę w najgorszych możliwych miejscach tym buildem, gdzie się tylko da. Przy okazji moich odporności typu na przykład na ogień minus dziesięć. I naprawdę nie schodzi w ogóle H P, nawet nie drgnie to H P i nawet, nawet mi całej zbroi nie zbijają. Więc naprawdę trzeba się postarać tą postacią, żeby zginąć. Jeden punkcik oczywiście w arktyczny podmuch tutaj na dojście. Jeżeli chodzi o zmiany kształtu, totalnie nic, żywioły w ogień też nie polecam dawać totalnie nic. I w przyzwaniach dodajemy sobie tak. Przede wszystkim Grizzly jako nasz taki pomocniczy czołg zawsze zbierze trochę obrażeń na siebie, mamy jeszcze większą przeżywalność dzięki temu. Obrażenia od Grizzly wiadomo, że nie są zbyt duże, ale jego życie na poziomie trzy tysiące pięćset, jeżeli do, do tego dochodzą właśnie okrzyki, do tego dochodzi jeszcze duszek, to on tego życia naprawdę ma sporo.
Wilki tutaj optymalnie, jeżeli się komuś chce przyzywać, to można. Jak widzicie, on-, one też mają tysiąc dwieście życia, więc mniej więcej tyle co nasza postać, co w przełożeniu się właśnie ze wszystkimi aurami będzie około tam czterech tysięcy. Więc też jest to jakiś tam mini czołg. Jak się komuś nie chce ich przyzywać, nie trzeba, to jest już taka dobrowolne. Jeżeli komuś się po prostu chce, to, to spoko, zawsze to troszkę przeżywalność wam zwiększy. Jeżeli chodzi o pełzacze, tutaj pierwszy raz postanowiłem używać słonecznego pełzacza, który nam pomaga odzyskiwać manę i powiem wam, że naprawdę całkiem nieźle się to tutaj sprawdza. Czasami delikatne problemy z maną są, raczej się rzadko pojawiają, ale jakieś tam występować mogą, więc dzięki temu pełzaczowi on nam regeneruje praktycznie manę w sekundę i naprawdę warto sobie tutaj ten jeden punkcik zainwestować. Co prawda trzeba aż trzy punkty, żeby tutaj dotrzeć, ale i tak, i tak jak widzicie w żywiołach sobie dajemy tutaj osiemdziesiąt punktów, osiemdziesiąt jeden dokładnie, a całą resztę gdzieś trzeba rozdać, więc czemu sobie takiego słonecznego pełzacza tutaj nie dodać. Tych wilków już wam w ogóle nie polecam przyzywać, wiadomo, kruków to nawet nie mówię, to są dwa punkty na dojście. Jeżeli ktoś naprawdę lubi się bawić w samony, to można, ale te wilki już będą naprawdę szybko umierały. siedemset życia, no to nie jest nie wiadomo ile. Całą resztę punktów ładujcie sobie w duszka, jeszcze bardziej wam to podbije maksymalne zdrowie, więc myślę, że warto. No niestety zdrowie samego duszka za bardzo nie rośnie, te pięćset sześćdziesiąt to i tak, i tak jest on praktycznie na, na jednego strzała, czasami na dwa, trzeba na niego uważać, jest to druid, trzeba tego duszka też przyzywać. To samo tyczy się pełzacza, no pełzacza też trzeba będzie dość często przyzywać, ale przyzywajcie go głównie wtedy, jak wam brakuje many, on nie musi być cały czas przy was jakby. Jeżeli chodzi o E Q, no to mamy tutaj parę wariantów. Przede wszystkim na początku powiedzmy sobie o tym, że progi F C R na druidzie to siedemdziesiąt, bodajże dokładnie sześćdziesiąt osiem i kolejny próg to jest sto i albo na jednym, albo na drugim progu polecam wam grać. Jest jeszcze kolejny próg, tam chyba sto sześćdziesiąt, e, sto sześćdziesiąt parę, ale tu już trzeba by mieć koronetkę, raczej bym tego nie stosował za bardzo, nie polecam. Ale albo siedemdziesiąt, albo sto procent F C R to jest taki najlepszy wynik na tego druida. Do tej wersji takiej powiedzmy droższej te siedemdziesiąt pięć i jak najbardziej wystarczy. Można się bawić oczywiście w setkę, jeżeli ktoś chce, to czemu nie? Jeżeli zobaczycie, że jest duża różnica, mm, to oczywiście, że można. Kosztem tego, że wam zajdzie na przykład Magic Find, zajdzie wam trochę obrażeń, no trzeba tutaj trochę pokombinować. Ale tu też macie jakby wolną rękę, więc jeżeli wam brakuje jakiegoś przedmiotu, to da się go zawsze zastąpić. Jeżeli chodzi o rękawiczki, w moim przypadku są to osłony fortuny. Głównie pod Magic Find, nie oszukujmy się, też chcę czasami jakiś przedmiot wydropić, a nie chcę tutaj ładować full damage'a, żeby później tylko wam pokazywać buildy, które są trochę przekłamane, bo przez to, że ja naładuję full damage'a, faktycznie będę zabijał potwora na przykład na Players pięć czy na Players siedem, ale później zobaczycie postać, która ma Magic Find na przykład piętnaście, no i jak czymś takim farmić. Praktycznie no tylko runy wam pozostają, ewentualnie jakieś bazy, więc raczej się nie stosuję do takich rzeczy, po prostu chcę tego Magic Finda też mieć w progu około dwieście procent.
Tu się udało tego osiągnąć aż dwieście siedemdziesiąt, więc myślę, że naprawdę całkiem przyjemny wynik. Jako zamienniki oczywiście szpony Trangola, tutaj ze względu na F C R, jeżeli byście chcieli właśnie podbić na tą setkę, no to możecie sobie te rękawiczki przełożyć. Dodatkowo odporność na zimno też bardzo spoko tutaj na ten build. I jedziemy sobie dalej, tutaj mamy soja w połączeniu z, ringu, z ringiem z F C R-em. Możecie sobie założyć dwa soje, jeżeli macie tego F C R gdzieś więcej, możecie dwa ringi z F C R-em, jeżeli wam F C R brakuje, tu też można sobie balansować, czy potrzebujecie F C R na ten wyższy próg, czy potrzebujecie soja, żeby na przykład mieć więcej do skilla, czy też może być Bulkatos, jeden P S, ważne, żeby do skilla było troszkę więcej. Tutaj soj jest o tyle bardziej fajny, że zwiększa maksymalną manę, a tej many trochę nam tutaj będzie potrzeba. Następnie siatka arachnidów to raczej standardzik, tutaj też F C R jeden do skilla. Buty podróżniki też pod Magic Find. Można założyć buty z odpornościami na przykład, żeby sobie trochę podbić resy, czy jakieś aldury, czy, czy cokolwiek. Ale ja ogólnie wolę sobie podbijać tutaj ten Magic Find jak najwyżej. Duszek standardowo, nic nadzwyczajnego. Amulet też mam z F C R-em. I tutaj też możecie kombinować. Jeżeli macie już nadmiar F C R-a i nie potrzebujecie go, możecie wrzucić sobie na przykład Marę. Jeżeli widzicie, że F C R-a wam brakuje, na przykład macie dwa soje, a nie macie Mary, no to ładujecie amulet najlepiej, który będzie miał dwadzieścia F C R albo tam osiemnaście, dziewiętnaście, żeby też te progi tam łapać, nie? No u mnie akurat jest taki, nie jest on najlepszy, ale po prostu pierwszy lepszy, który tutaj do tego buildu jakby pasuje. Chodzi o to też, żeby na tej biżuterii właśnie sobie kombinować tak, żeby tego F C R-a wyciągnąć, ale żeby go też nie przekraczać, bo co z tego, że ja na przykład zamiast tego założę sobie ring z F C R-em, skoro i tak i tak się nie przebije przez dany próg. Prze-, dopóki się nie przebijecie przez próg siedemdziesiąt albo sto, no to nie będziecie z-, jakby szybciej rzucać tych zaklęć, więc i tak, i tak warto sobie po prostu w granicach tego, tego progu oscylować i te trzy itemy można właśnie sobie fajnie miksować, jeszcze rękawiczki, no to czwarty itemek, żeby tego F C R na przykład wyciągnąć sobie setkę, a nie siedemdziesiąt. Następnie mamy woal skrzydeł nocy, najlepszy hełm na ten build, jaki tylko może być. Dodatkowo jest tutaj wrzucony jeszcze klejnot od zimna, żeby jeszcze bardziej zmniejszyć odporność wroga na zimno oraz podnieść nasze obrażenia. Mamy dwa do skilla, obrażenia od zimna, właśnie zręczność, absorpcję zimna, co też się w sumie przydaje, nie przydaje. Od zimna i tak i tak dostajemy najmniej obrażeń, jeżeli by zliczyć wszystkie obrażenia chyba jakie są w całej grze, więc nie jest to aż tak ważne, ale i tak i tak mamy dwa do skilla i najważniejsze to nasz, nasz bonus do obrażeń od umiejętności od zimna i minus do odporności wroga na zimno. Następnie mamy tutaj jeszcze Enigmę, no wiadomo, teleporcik, Magic Find Skill, wszystko to trzeba mieć. I następnie mamy słowo runiczne Zagłada.
Tutaj najważniejsze jest to, że mamy po pierwsze dwa do skilla, co jest dość ważne. No i druga sprawa, no to jest minus odporność wroga na zimno. Niestety przy tym słowie runicznym są cholernie duże widełki i to robi wam naprawdę sporą różnicę. Bo minus odporności na wroga możemy trafić czterdzieści lub sześćdziesiąt i mamy widełki jakby pomiędzy tym. Więc od czterdziestu do sześćdziesięciu jest jeszcze całe dwadzieścia procent, a te dwadzieścia procent, jeżeli macie na przykład czterdzieści, sześćdziesiąt, to jest naprawdę w cholerę duża różnica. Więc wylosowanie tutaj dobrej zagłady może wymagać paru resetów tego słowa, więc no lepiej chyba kupić na przykład gotową zagładę już z faktycznie dobrym rolem, ale no ciężko naprawdę trafić. Ja robiłem przykładowo to słowo runiczne cztery razy i pięćdziesiąt na te cztery próby to było najlepszy mój roll. Ktoś inny może zrobić za pierwszym razem sześćdziesiąt, wiadomo, ale no tak dla testów sobie sam to sprawdziłem. Głównie wychodziło mi tam czterdzieści cztery, czterdzieści sześć. Raz było chyba tam czterdzieści jeden nawet i raz pięćdziesiąt, więc tą pięćdziesiątkę sobie tutaj założyłem. Pokombinowałem trochę właśnie z tym słowem runicznym. Najlepszą bazą moim zdaniem jest podwójny topór, wymagana siła trzydzieści. Czego chcieć więcej, po prostu idealna baza. Jeżeli byśmy wtedy tutaj ewentualnie zamieniali duszka też na coś słabszego, no to też można tutaj właśnie sobie pokombinować. Mm, z tym, żeby dać jeszcze mniej siły, choć i tak, i tak myślę, że te moje trzydzieści siły, które tam dałem, to, to nie jest jakaś wielka różnica. Jeżeli chodzi o broń, równie dobrze na początku możemy nosić Hoto, też ten build sobie będzie wtedy radził, tylko w pakiecie z Hoto wa-, warto sobie założyć tą lodową wyrwę. Niestety, jeżeli chcemy grać na Hoto, musimy mieć ten Sunder Charm. Jeżeli chcemy grać na zagładzie, możemy sobie dołożyć dodatkowy skiller, przez co tutaj jakby znowu podbijamy sobie delikatnie obrażenia. Ogólnie większe obrażenia będziecie mieli z zagładą, troszkę mniejsze z sercem dębu, ale macie tutaj też bonus czterdzieści do F C R-a, czyli przekładając sobie przykładowo tak te itemki, mamy teraz F C R-a wbitego, mm, już wam pokazuję, F C R-a mamy sto piętnaście, a potrzebujemy sto, więc jednego ringa z F C R-em możemy ściągnąć, możemy sobie założyć na przykład tutaj kamień Jordana, równie dobrze możemy sobie założyć ringa z F C R-em, a tutaj wtedy założyć Marę. Kombinować można naprawdę tutaj dużo z tym buildem, ale finalnie polecałbym wam i tak wersję z tym, żeby do tej zagłady dotrzeć. Mm, tutaj ta Mara oczywiście może wejść, jeżeli zrezygnujecie z jednego soja, to może tu wyjść Mara, tylko że wtedy tracicie jeden do skilla, zyskujecie resy. Na tym buildzie odporności wam totalnie nie są potrzebne, co wam w sumie zaraz zaprezentuję, bo zobaczycie, że naprawdę ten build jest praktycznie nieśmiertelny. Byłby bardzo fajny na hardcore, z tym, że zebranie takiego E Q na H C Q też może być dość męczące i dość długotrwałe. <laughs> Ciężko raczej wyrwać takie fajne runy, już przykładowo pod Enigmę czy, czy pod samą zagładę, ale na pewno jest to do zrobienia. Oczywiście skillery naładowane, tutaj mam ich akurat pięć ze względu na to, że mam trochę miejsca w E Q, choć zazwyczaj tak gram z czterema, żeby tutaj mieć trochę przestrzeni.
Ale tym razem możemy sobie te pięć założyć. No oczywiście Fortuna Gida, Annihilus Pochodnia, no tutaj mamy te resy i staty podbite, więc w waszym przypadku może być czasami trochę więcej punktów dodane w siłę i te odporności mogą być trochę niższe, ale naprawdę odporności wam są totalnie tutaj niepotrzebne. Jeżeli będziecie oscylować tam w granicach zera, to i tak, i tak będzie naprawdę dobrze. Mniejsze talizmany do Magic Finda, do odporności tutaj tak jak widzicie, ale naprawdę pamiętajcie, że jeżeli ja te odporności zjadę do zera, to dalej tutaj ten build będzie naprawdę bardzo, bardzo duża przeżywalność. No, no nie zginiecie raczej na tym buildzie. No tutaj standardowo wezwanie do broni, duszek. Jeżeli chodzi o najemnika, to też totalny standard, mamy nieskończoność, mamy hartę oraz oblicze Andariel. I teraz wam mogę pokazać na szybko, jak ten build się prezentuje. A przyzwijmy sobie te wilki też, czemu by nie. Gdzie takim buildem przede wszystkim biegać? No, tak szczerze, to możecie iść dosłownie wszędzie. Macie chyba jeden z bardziej uniwersalnych zestawów obrażeń, macie zimno i fizyka. Fizyk jest bardzo uniwersalny, praktycznie wszystko jesteście w stanie zabić fizykiem. Do tego wam dochodzi jeszcze zimno, więc nawet jeżeli coś ma niewrażliwość na fizyka, to ładujecie go z zimna i też nie ma problemu. No tu jest akurat Players jeden, ci tutaj widzę mają niewrażliwość na zimno, ale bez problemu i wtedy zabijamy sobie samym tornadem. Tu na Players jeden to raczej nie będą dość wymagające te potwory, możemy sobie wbić od razu na przykład jakiś Players pięć może nawet. Myślę, że na piątce będzie spoko, zejdziemy sobie może od razu niżej, żeby też się tutaj trochę pobawić z tymi potworami, a nie zabijać wszystkie na strzała. No bo jednak na tej jedynce to naprawdę no, nie będzie tutaj za bardzo to robić. Na piątce jeszcze trochę się można tutaj pobawić z tymi spelami. spelami. Zejdziemy sobie na przykład na dół, zobaczmy, czy tu jest jakieś mniej niewrażliwości na przykład. No jak na złość się trafiły same niewrażliwości. Tu widzicie na przykład niewrażliwość na fizyka ginie od samego huraganu. Szkielety też praktycznie padają same, nic nie trzeba tutaj robić. Po prostu stoicie sobie z huraganem, a jakieś tam moby, moby dookoła i tak, i tak padają. Więc jest to dość wygodne. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda z duchami. Niestety o, oczywiście jak na złość się one nie pojawiły. Zobaczmy, jak elitka padnie od huraganu. Nic nie robiąc, totalnie mogę sobie puścić ręce i nawet nie dotykać klawiatury. A i tak, i tak te moby padną. No, wchodzimy sobie w środek, stoimy, dostajemy jakieś tam obrażenia, ale praktycznie zerowe. I to jest Players pięć też, nie? Więc no myślę, że, że build ma potencjał. Jest moim zdaniem troszkę słabszy od druida pod ogień. Delikatnie słabszy. No bo jednak druidem pod ogień da się wyciągnąć więcej obrażeń od ognia, więcej minusowej odporności u wroga też na, na zimno, na, na ogień w sensie. Także wydaje mi się, że tam jest troszkę lepiej, z tego co przynajmniej sobie tam trochę pograłem. O, ci tutaj dość mocni. Ale też wszystko do zabicia, to też jest Players pięć odpalone. Więc te moby mogą być troszkę mocniejsze.
Ale jak na złość nie ma duszków? No nie ma. O, za to są na przykład ci, na których mam odporność na ogień na minusie. A jak widzicie i tak, mimo że gdzieś tam sobie zieją tym ogniem, to, to totalnie nie są w stanie mi nic zrobić. Poszukam tu jakiejś większej grupki ich, ale jak na złość się pojawiły same małe grupy i nie ma żadnych elit. No serio, bez kitu, nie ma żadnej elity. No dziwne. W każdym razie takim buildem naprawdę możecie iść dosłownie wszędzie. Zbrojka praktycznie nienaruszona, nie? Więc też no nic nam się za bardzo nie stało. Możemy sobie na szybko jeszcze ją poprawić. Wchodźmy sobie na szybko na sanktuarium na przykład. Ale tutaj też zobaczycie, że poszukamy tutaj jakiejś większej grupy na sanktuarium. Tych grupek akurat większych jest dość dużo. No, możemy sobie stanąć nawet tutaj w środku. Nic nie robię, dosłownie puszczam klawiaturę, a to wszystko i tak i tak ginie, nie? Oczywiście, że wiadomo, jeżeli sobie dołożymy do tego te huragany nasze, te, te tornada, to to będzie ginąć jeszcze szybciej, będziemy tu jeszcze bardziej mogli przyspieszyć. Ale nawet jeżeli nie robimy nic, to i tak, o, nasza minusowa odporność na ogień. Możemy sobie wchodzić w takie grupy i też się nic nie dzieje. Jeszcze wam może pokażę na przykładzie tej elitki. No, odporności na ogień minus dziesięć, stoję w środku. Nie dzieje się totalnie nic, nawet nic nie muszę robić. O, sześćdziesiąt pięć na ogień na minusie. Nadal życie praktycznie nie spada, więc no build jest po prostu jednym wielkim czołgiem. Bardzo wygodny do gry, jeżeli ktoś by się na przykład uczył grać w tą grę, bo też z taką przeżywalnością mm, będzie tutaj całkiem nieźle. Więc jeżeli macie kogoś, kogo byście chcieli na przykład nauczyć w tą grę i macie też jakieś tam high runy, żeby mu rzucić, bo wiadomo, że na początku ten build aż takiej przeżywalności nie ma, to jak najbardziej na, dla nowego gracza taki buildzik myślę, że, że będzie naprawdę w porządku. Zobaczmy, jak tutaj się załapie w ten fanatyzm. Ale to już są bardziej obrażenia fizyczne, o właśnie. Od fizycznych już jednak trochę cierpimy. Ale myślę, że nadal, patrząc na to, co się dzieje na ekranie, to przeżywalność tego buildu jest naprawdę niezła, do tego obrażenia też. No myślę, że nie ma co narzekać. To ewentualnie jeszcze bym chciał zobaczyć, jak to wygląda z tym Thunderem. Jakbym go teraz sobie założył, jak ten desek czy dużo szybciej padnie. Wydaje mi się, że nie, ale możemy to na szybko sprawdzić. Przełóżmy sobie na przykład Thundera. No, może coś tam delikatnie szybciej schodzi jeszcze z tym talizmanem. Można też z nim biegać w sumie. Tutaj te odporne na zimno trzydzieści osiem to też nie jest żadna przeszkoda. Dlatego zawsze pamiętajcie, że możecie sobie założyć mm, możecie sobie założyć właśnie też szpony Trangaula. Tam jest chyba... O, delikatnie się fizyka władowałem z fanatyzmem, ale i tak, i tak postać nadal żyje. To jest w ogóle mocno na maksa. Naprawdę by się trzeba postarać, żeby, żeby na tej postaci zginąć.
Raczej, raczej jest to ciężkie do zrobienia. No i moim zdaniem, jeżeli build przy, przy takim nakładzie high rune, bo nie ma tutaj naprawdę nie wiadomo czego. Ogólnie gdyby nie Enigma, to mamy tutaj runę Lo i runę Han, runę Ochm jeszcze do tego, ok, no to tutaj trochę tego jest na tą zagładę. Ale nadal, jeżeli jesteśmy w stanie czyścić sobie przykładowo właśnie takie Players pięć i potrzebujemy tylko takich run, to wydaje mi się, że jest to dość, dość opłacalny build do stworzenia. Jeżeli chodzi o bossy, no tutaj się troszkę musimy namęczyć, bo jednak Tornado ma pięć tysięcy obrażeń, nie tak jak nasze młotki na Paladynie, tam około dziesięć do dwunastu tysięcy. Więc troszkę dłużej to schodzi, ale myślę, że jak na Players pięć i tak, i tak jest całkiem nieźle. W takim tempie zabijanie bossów no nie jest jakieś tragiczne. Są postacie, które radzą sobie dużo gorzej. Pamiętajcie też, że to jest Players pięć, no przykładowo na trójce by było, przypuszczam, gdzieś tak o, o połowę jeszcze szybciej. Więc można tutaj tym buildem naprawdę, naprawdę sobie fajnie pofarmić. Dodatkowo, jak widzicie, tego Magic Finda jest dwieście siedemdziesiąt procent, więc myślę, że to naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Nawet jeżeli byście oscylowali tam, nie wiem, dwieście czy, czy dwieście pięćdziesiąt, jeżeli da się wyciągnąć tyle Magic Finda przy tym, że zabijacie na przykład Players pięć i to bez problemu w każdej lokacji, gdzie byście tego nie chcieli iść, bo nie macie tutaj żadnych ograniczeń praktycznie, no to myślę, że zdecydowanie warto taki build zrobić, mimo że wszyscy jadą, że druid jest najsłabszą klasą, wydaje mi się, że w takiej wersji naprawdę da się nim przyjemnie pograć. Nie jest to może tak dobre jak wersja pod ogień, ale nadal jest naprawdę mega przyjemny w rozgrywce. Na koniec Was jeszcze oczywiście zapraszam na live'y na Twitchu. W czwartek odbędzie się streamek urodzinowy, gdzie będzie sporo konkursów i nagród do zgarnięcia, więc tym bardziej zapraszam. W opisie znajdziecie również link do Discorda, gdzie też możecie sobie wbić, być na bieżąco z tym, kiedy są streamki. A z mojej strony to było już na tyle, także na razie do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live'ie.